Tyle razy mnie babcia uczyła, jak się kręci bączki. Co prawda robiła to w salonie. I wcale nie były to drifty. Oh, what's up, kosmici? Witam wszystkich bardzo ciepło. Z tej strony Alien. Gaben przekonał mnie, po prostu Gaben wziął tak taką swoją tłustą, obleśną, spoconą łapę w mój portfel i powiedział: biorę to, w sensie moje pieniądze. A ja mówię, ale po co ci, Gaben? A on, bo ty kupujesz to. Babcia mówiła mi zawsze, że jak jest ślisko, trzeba zapiąć pasy. Gaz do dychy, rura wyje. Proszę bardzo, pięknie tutaj wzięty zakręcik. Uda mi się, myślę, że uda mi się tutaj złapać większą ilość punktów niż wcześniej. Dobry kolejny drift, aczkolwiek tutaj po bandzie. Aaaa! I po rybach, i poszły się te wszystkie punkty. Dobra, trzeba tak, po zewnętrznej i na wewnętrzną. I tutaj ręczny. O panie, to się zakręcił. Idziemy dobrym driftem. Nie, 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 hamuj. Ho, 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 ho. Do Tokio Drift, wszystko wykalkulowane, proszę was, proszę was. I tutaj cyk, proszę bardzo. Ślizgam się, stary, jak po jakimś tym. O, ślizgałem się jak po jakimś smalcu co najmniej. Dobrze, dobrze, o tu za dużo, za dużo prędkości. Idealnie, ale mi coś w oko wlazło. Razy osiem i sto czterdzieści siedem tysięcy. To jest mniej. Aaaa! To ten smalec mi chlapał spod kół. <coughs> W sensie odpalam silnik, nie? Blisko, fly. <gasps> O, dobrze, ale tu delikatnie, deli- okej, nice. I teraz gaz do dychy, gaz do dychy, niech rura wyje. Dobrze, ładnie, ładnie, ładnie. Coś czuję, że pobijemy to. Dobry drift, słuchajcie, naprawdę nie jest w tej grze łatwo i mówię całkiem poważnie. Nie jest w tej grze łatwo robić drifty. Co? O nie! Nie! Straciłem tyle punktów! Tyle razy mnie babcia uczyła, jak się kręci bączki. Co prawda robiła to w salonie. I wcale nie były to drifty. Nie tego bączka spaliłem. Dobra, jest, nice. Ale teraz wykręciłem razy dwanaście. Ale będzie miazga, ale będzie miazga. Patrzcie, świetne, świetne drifty. Nie, nie! Nie! No trzysta, ej, dobre! trzysta siedemdziesiąt, okej. Easy. Like a boss, baby, like a boss. Drifty tutaj, panie, jak po, proszę ja ciebie, brewce takie. Taki oto drift mi tu wchodzi. Syk. Albo jak po jakiejś grubej babie, która ma takie, wiesz, takie piękne, ym, yy, znaczy nie, nie to, żebym coś miał do grubych bab, absolutnie nie, ale ta tutaj akurat, weźmy to zresetujmy, miała piękne kształty, po których można, prawda, driftować, mm, if you know what I mean. Don't hit the poles, handbrake near poles. Dobra, czyli nie możemy ich uderzać i musimy handbrake'ować. Bitch, please! Kto używa handbrake'a w dzisiejszych czasach? Na handbrake'u tylko gimnazjaliści jeżdżą. Ha! If you know what I mean!
Okej, no dawaj. Jest! Otworzony! You shall pass! Dobrze, spin inside the box. Musimy teraz się w boksie kręcić. O, to będzie cięższe. Jak ja mam to robić? Co? Co mnie tu się zwiększasz? Halo, jak? Nie rozum... Nie wiem, co ja zrobiłem, ale chyba dobrze. To oszukaństwo jest, zobacz, ja nie muszę tam nic kręcić, ale zeruwa. Stary, Donat. Okej, Donatan i Cleo. Donat An. Ha! Ha, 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 ha. Kręcim buńczki, buńcim kręczki. Co? I to by było, moi kochani, na tyle. Mam nadzieję, że Absolute Drift wam się podobał. Zapraszam was do driftowania. Ja się na przykład oplułem, to już chyba po prostu z przyzwyczajenia nawilżam po prostu sobie y, mój, mój, mój trasę, mój, mój, mój tor, prawda, żeby był lepszy poślizg. Jeśli wy chcecie również się poślizgać, śmiało, gierka myślę, że jest warta swoich pieniędzy, oczywiście po przecenie na Steam. A... I to tyle! Jeśli wam się podobało, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. Widzimy się następnym razem, trzymajcie się i pa!